Dlatego, że tak jak mówię, prezydent ma nie być yy, yy, kwiatkiem do oglądania i wąchania, tylko ma być ojcem narodu, a to są zupełnie dwie różne światy. Idą trudne czasy, wszyscy o tym wiemy. Wszyscy zdajemy sobie sprawę, że idą trudne czasy, a na trudne czasy są potrzebni ludzie twardzi, a nie znający języki. Więc myślę sobie, że tutaj akurat naród mu figę pokaże, choć ten beton peowski, no oceniam go na dwadzieścia do trzydziestu procent, będzie dalej mówił, że to jest najlepszy wybór dla Polski. Z mojego punktu widzenia to jest bardzo łatwy kandydat dla prawej strony, dlatego że bardzo łatwo go rozchwiać emocjonalnie i on się wtedy gubi. I nikt nie wyszkoli narcyza w tym, żeby, żeby chował swoje emocje, kiedy ktoś mówi na temat jego intelektu. Nikt. Więc tak powiem tylko tyle. <clears throat> Słaby, opierający swoją wiedzę politologiczną na kampanii warszawskiej, w której to kampanii nie wygrał Trzaskowski, tylko wygrał strach przed PiS-em w Warszawie. I powiadam Państwu, bo brałem udział w tej kampanii, antypis był powszechny. Powszechny. I gdyby nie to, że no już nie będę przyczyną, przyczyn, Śpiewak ze mną wygrał dwudziestoma głosami. Dwudziestoma głosami. Gdyby nie to, to drugie i trzecie miejsce byłoby w rękach prawicy w Warszawie. To, że żeśmy przegrali te wybory warszawskie, było wynikiem złej decyzji Prawa i Sprawiedliwości. Bo wy, wybrali Bocheńskiego, który w Warszawie nie znaczy dokładnie nic. Więc jak nic ma coś w Warszawie wygrać? W Warszawie, w mieście, gdzie siedemset tysięcy starych warszawiaków szuka swojego kandydata do dziś, a wygrywa się pięciuset tysiącami głosów. Więc e, myślę, że Prawo i Sprawiedliwość zrobiło generalnie wielki błąd, e, a ponieważ te wybory akurat są e, aktualne, e, myślę sobie, że, e, że nie będę mówił, co myślę.
<laughs> O Karolu Nawrockim?
No, no tak. Nie będę mówił, co myślę, dlatego że Karol Nawrocki jest naprawdę fajnym chłopem, ale nie tak się wybiera niezależnego kandydata, że przez trzy miesiące partia się zastanawia, który z kandydatów jest niezależny. Bowiem to nie partia powinna decydować o tym. Karol Nawrocki powinien, tak jak ja, wystartować, po prostu pójść do telewizji Republika czy gdziekolwiek, powiedzieć, marzę o tym, żeby być prezydentem, a potem Prawo i Sprawiedliwość zastanawia się, czy go poprzeć, czy nie.
Albo na przykład czy Jakubiaka poprzeć, czy Nawrockiego poprzeć, wybrali Nawrockiego. I jest git, no. I, nie, i nikt niczego nie... Nie, to trzeba konkurs piękności robić przez cztery miesiące. Trzeba przerzucać te nazwiska, no niejako wprowadzając emocje do środowisk prawicowych. A teraz mówić, że nie, nie, my z tym, my co prawda zorganizowaliśmy mu start w Krakowie, w tej słynnej sali, zapłaciliśmy za to, ale on jest niezależny od nas, nie? No to, to trochę jak to brzmi w ogóle, no. I szczerze mówiąc, myślałem, że Prawo i Sprawiedliwość jakby merytorycznie jest bardziej przygotowane do tego i ma trochę wyobraźni politycznej, ale tu widzę pewien kłopot, no. Ale nie chcę, dlatego że jakby ja sercem jestem prawicowcem, no i to jest tak, że jak się mnie pan zapyta na przykład, nie, czy ja będę na Karola głosował, to ja odpowiadam państwu yy, wprost. Ja i moi zwolennicy w drugiej turze będziemy głosowali na prawą stronę. Czy to będzie Jakubiak, czy to będzie Mentzen, czy to będzie Nawrocki. Będziemy głosować jak jeden, dlatego że wojna o Polskę nie odbędzie się w pierwszej turze. To jest ważenie kandydatów, ważenie. Każdy z nas się waży. To też jest poważny egzamin dla każdego z nas. To jest jak matura, kurde, kiedyś, ówczesna, bo dzisiaj matura już tak nikt nie przeżywa. Nawet są głosy, żeby matury nie było. Więc yy, proszę Państwa, to jest właśnie taka matura dla nas, że ten moje osiem lat w polityce teraz będzie oceniane przez społeczeństwo. I jestem ciekawy, czy dostanę piątkę, czwórkę, trójkę, oby nie dwuja, tak?
Teraz to jedynka.
<laughs> Czy jedynka, tak. Natomiast to jest to ważenie. I ta pierwsza tura, to my się ustawiamy w szeregu i wagę przykładamy do tego. I ten, który najwięcej waży, przejdzie do drugiej tury i musi mieć wsparcie tychże pozostałych prawicowców. No ja sobie nie wyobrażam innej sytuacji. Oczywiście chodzą plotki, bo to nie są plotki, no co prawda to ja to słyszałem z bardzo poważnych ust, że Kołodziejczak dostał zadanie od Tuska, żeby po prawej stronie prowokować kandydatów, którzy mają dostać pieniądze na kampanię i podpisy poparcia. I oni w drugiej turze, żeby rozbić jedność prawicową, mają poprzeć kandydata drugiej strony. No niby to jest logiczne, więc myślę, że to jest prawda.
Proszę jeszcze raz, bo to ja trochę chyba nie zrozumiałem, że to Ko- Kołodziejczak ma, ma zorganizować jakiś, jakąś dywersję?
Tak, tak, tak. Ma, ma zorganizować przynajmniej kilku kandydatów na prezydenta, którzy otrzymają podpisy poparcia i dostają pieniądze na kampanię wyborczą i w drugiej turze ich zadaniem jest poprzeć Trzaskowskiego.
Ale to jacyś, jak, jak rozumiem, figuranci.
Figuranci, tak. To będą ludzie, o których mało wiemy, którzy ni stąd, tak jak Hołownia, skąd on się wziął? Z programu publicystycznego. To samo tutaj wytworzą kilku, kilkunastu takich kandydatów po to, żeby nam zamieszać. Póki co prawica stoi Nawrockim, Jakubiakiem i Mentzenem. Nie ma dzisiaj prawicowych kandydatów. I, i powiadam Państwu, szykują się niespodzianki, bowiem to wybory w pierwszej turze zważą nas. I pamiętajcie Państwo o tym, co mówiłem. Nieważne, który z nas dostanie najwięcej. W drugiej turze głosujemy na jednego i wszyscy jak jeden idziemy do wyborów, bo idzie wo, o, o Polskę idzie, a nie o to, czy ktoś jest ładny, piękny, czy mądry, czy głupi.
Kandydat Marek Jakubiak, na ile liczy yy, głosów poparcia, procent poparcia?
To będzie ten egzamin, panie redaktorze. Ja bym sam chciał wiedzieć, jak mnie e, społeczeństwo oceni. E, e, chciałbym bardzo, e, chciałbym bardzo być dobrze ocenionym, no to każdy, prawda? Natomiast to nie może wynikać z tego faktu, że coś wypada, coś nie. Marek Jakubiak wydaje się, że jednym z ważniejszych moich osiągnięć takich politycznych to nie jest to, że ja jestem jaśnie wielmożnym panem posłem, tylko panem Markiem. I wydaje mi się, że, że ludzie bardzo dobrze oceniają moje intencje, bowiem faktem jest, że wyrzucają mi niektórzy dziennikarze: panie Marku, po co to panu? Po co to panu? Ma pan sześćdziesiąt pięć lat. Dokonał pan rzeczy wielkich. Może pan sobie jeździć na Karaiby, tu, tam. Po co to panu się szarpanie? Obrzucą pana, zaraz panu nawymyślają jakiś głupot, prawdziwych czy nieprawdziwych po, i tak dalej. Po co to panu? No widzicie państwo, to jest tak, że jak na te Karaiby jadę, to po dwóch tygodniach już za Polską tęsknię. I jak wysiadam na Okęciu, to oddycham powietrzem i mówię: matko, to jest moje powietrze. To jest taka prawda. Natomiast ja osiem lat jestem w polityce. osiem lat mnie oglądacie w telewizjach różnej maści, programach różnej maści. I powiem, że wszystko to robię w jednym bardzo naturalnym celu. Ja wiem wyraźnie i widzę wyraźnie, że tracimy na naszych oczach Polskę. Jak czegoś nie zrobię, to jak ja potem spokojnie umrzeć będę mógł? Ja po prostu nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, że patrzę w lustro, mogłem coś dla Polski zrobić, a nie zrobiłem. To pytam się, ciągle mówię o tych, którzy ginęli w czasie drugiej wojny światowej, którzy ginęli w, w, podczas rozbiorów, powstań listopadowych, styczniowych i tak dalej, i tak dalej.
I potem żeśmy tak po prostu po tych milionach trupów Polaków, którzy walczyli ze sztandarem polskim w rękach, patrzę w lustro i mówię, ja nic nie zrobiłem. No po prostu Polskę żeśmy przegrali dla jakiejś Unii Europejskiej. Dziś już Polski co prawda już nie ma, no ale wiecie, no, ale ja mam dobrze. No jak ja mógłbym tak po prostu, no? No nie mogę. To jest, to, to, to jest moje ego, polskie ego. I jak ktoś się pyta, jaka partia mnie popiera? Polska partia mnie popiera.
Zanim będziemy kontynuować kręcenie filmu, wesprzyj nas subskrybując kanał i zostawiając lajka. Dzięki temu nie przegapisz najlepszych wywiadów i zawsze będziesz na bieżąco z najważniejszymi wiadomościami.